Dzisiaj zobaczysz, jak szybko możesz stworzyć własną stronę internetową w kreatorze WebWave automatem A I. Link do kreatora znajdziesz w opisie pod filmem. Jest to polski kreator stron internetowych, w którym możesz stworzyć stronę za darmo, możesz wygenerować nawet kilka takich stron, nic za to nie płacisz. Dopiero jeśli zdecydujesz się opublikować taką stronę, podpiąć pod własną domenę, dopiero wtedy opłacasz hosting i domenę. A ja mam dla Ciebie niespodziankę, rabat pięćdziesiąt procent na zakup hostingu i kod rabatowy znajdziesz też pod filmem. Na początek musimy zarejestrować się w kreatorze WebWave. Klikamy Zarejestruj się, wpisujemy swój adres e-mail i wybieramy hasło, a następnie klikamy Kontynuuj. Teraz WebWave poprosi Cię o podanie numeru telefonu i bardzo ważne, żeby podać prawidłowy numer. Następnie klikasz Zaakceptuj zgody i dokończ rejestrację. Już od razu znajdujesz się na stronie startowej, gdzie możesz wybrać Wygeneruj stronę za pomocą A I. Tutaj możesz także stworzyć stronę z szablonu albo zupełnie od zera z czystej karty. Dzisiaj wygenerujemy stronę za pomocą A I. Także klikam Generuj stronę za pomocą A I. No i przedstawiam swoją wizję, żeby A I fajnie wygenerowała moją stronę. Wybieram, czy strona ma być z wieloma podstronami, to będzie z wieloma podstronami. Opis strony wymyślę samodzielnie, przygotowałam go już wcześniej. W opisie mojej strony zawarłam zarówno informację, czym się firma zajmuje, e, zarówno informację, jaką kolorystykę, jaki rodzaj zdjęć chcę, żeby na tej stronie się znalazły oraz co ma być celem tej strony, a także jakie są słowa kluczowe, a nawet jakie podstrony mają się tutaj znaleźć. I bardzo ważne, dodałam również informacje kontaktowe. Teraz ten opis wklejam sobie do WebWave i klikam Przejdź dalej. Teraz mogę wybrać szablon, z którego wygenerowana będzie moja strona. Każdy z tych szablonów mogę sobie podejrzeć, zobaczyć, jak on wygląda i wybrać taki, który mi najbardziej odpowiada. Szablony mają różną kolorystykę, różną formę przedstawienia informacji. Ja tworzę stronę dla psychologa, także chciałabym, żeby ten szablon był spokojny, żeby nie był zbyt krzykliwy, żeby był w miarę prosty, żeby zawierał najważniejsze informacje typu o mnie, kontakt, oferta. I ten szablon akurat przypadł mi do gustu, więc wybieram szablon i klikam Przejdź dalej. Teraz wybieram kolorystykę mojej strony. Mogę sobie dobrać po lewej stronie jakie kolory, od razu mam tutaj podgląd, jak to będzie wyglądało już na wygenerowanej stronie. Jako że to będzie strona dla psychologa, to chciałabym, żeby miała jakieś takie ciepłe kolory. I tutaj dalej mam do wyboru również style tekstu. Ja wybiorę sobie jakiś podstawowy styl tekstu, o na przykład ten, i przechodzę dalej. Teraz wybieram sobie, jakie elementy mają się znaleźć na mojej stronie. Chciałabym bardzo blog, nie chcę zakładki o nas, ale chcę ofertę i cennik. Galeria dla psychologa nie będzie mi potrzebna i klikam generuj stronę. To generowanie strony potrwa około trzech minut, także warto uzbroić się w cierpliwość i zrobić sobie w międzyczasie jakąś herbatkę albo kawę. W międzyczasie na podglądzie widać, jak generują się kolejne podstrony i kolejne sekcje. Moja strona została już wygenerowana. Możemy zobaczyć, jak ona wygląda i jeszcze podpowiem Ci, jak ją edytować. Tutaj mamy stronę główną. Na samym środku mamy podstrony, które A I dla nas zrobiła. Tu mamy cennik, mamy ofertę.
Muszę przyznać, że całkiem nieźle dopasowała nagłówki i treść. Mamy też kontakt. Tutaj też dane kontaktowe zostały poprawnie wpisane. Mamy blog. Całkowicie przygotowała dla mnie zakładkę blog. I to wszystkie podstrony, które mamy. Jak klikniemy sobie oczko w prawym górnym rogu ekranu, to możemy podejrzeć stronę tak, jakbyśmy korzystali z niej jako użytkownicy. Czyli przechodzimy sobie już z menu do cennika, do oferty. Wygląda to całkiem nieźle. Możemy tutaj wybrać też widok na komórki i podejrzeć, jak to wygląda na komórkach. I przechodzimy do bloga. Tak wygląda poszczególny artykuł. On od razu podzielił artykuł na nagłówki H jeden, H dwa, H trzy, bo tak to powinno być w prawdziwym artykule, więc jak będziemy wypełniać własną treścią, to warto pamiętać, żeby właśnie te nagłówki H jeden i H dwa i H trzy zachować. No i tak wygląda moja strona. Oczywiście nie do końca ona pasuje do, do mnie jako do psychologa, więc wracam teraz na stronę główną i popodmieniam sobie treści i zdjęcia tak, żeby dopasować je do swoich potrzeb. Klikam sobie na zdjęcie, zmień obraz. No i ja chciałabym, żeby tu był taki obraz właśnie jakiś taki bardziej związany z harmonią, przyjemny, delikatny, może nawet niekoniecznie ten. Więc tutaj mam możliwość wyboru z banku zdjęć, dowolnych zdjęć, które się tu wyświetlają. Automatycznie już kreator A I podpowiedział słowo, po którym mam szukać. Także od razu sobie wybiorę zdjęcie, które mi odpowiada. Jakieś takie przyjemne zdjęcie natury, bo ma się ten gabinet psychologiczny właśnie z czymś takim przyjemnym, miłym kojarzyć, z taką ostoją, pomocą i tak dalej. Także wybiorę sobie tutaj zaraz zdjęcie. Klikam dodaj do moich zdjęć i już od razu to zdjęcie zaraz będzie podmienione na stronie głównej. Oczywiście możesz wybrać dowolne zdjęcie. Można też wrzucić sobie zdjęcie samodzielnie. No i wydaje mi się, że to mi się podoba. Przechodzę do zakładki o nas. Jako że to jest gabinet indywidualny, zmienię tutaj na o mnie. Także po prostu klikam, od razu zaczynam pisać i tutaj od razu mi się ta treść zmienia. Ja już do zakładki o mnie tą treść sobie przygotowałam wcześniej, ale za chwilkę pokażę Ci, jak ją również edytować za pomocą A I. Także ja tu sobie wklejam tą treść, którą przygotowałam wcześniej. Mogę jeszcze usunąć formatowanie, ponieważ wkleiłam z Worda, a chciałabym, żeby czcionka była wszędzie taka sama. I tutaj również mogę sobie zmienić obraz. Ja sobie teraz wybiorę tutaj obraz jakiejś pani, która odpowiada jakby psycholożce, ponieważ wiadomo, jest to strona psy przykładowa, ale oczywiście możesz sobie wybrać obraz ze swojego komputera. Właściwie to nawet weźmiemy sobie kobieta. I powiedzmy, że to jest zdjęcie mojej pani psycholog, do której należy strona. Wstawiam sobie tutaj zdjęcie. Mam jeszcze możliwość w zakładce ustawienia wykadrować ten obraz. O, i teraz jest idealnie. I teraz nasza oferta. Tutaj również mogę te obrazy zmienić, ale w ofercie chciałabym, żeby pozostał jeden obraz, więc klikając Delete, te obrazy po prostu usuwam, pozostawiam jeden obraz, który sobie tutaj Rozszerzę na całą szerokość, daję zmień obraz i tutaj znowu wybiorę coś z dziedziny psychologii. Szukamy tutaj wpisując po angielsku, bo sama wyszukiwarka działa po angielsku. Wybieram sobie jakąś taką formę konsultacji i tutaj również mogę zmienić treść samodzielnie, ale mogę również za pomocą A I sobie wybrać, jaką treść chciałabym tutaj dodać. Wybrałam sobie opis, klikam generuj i sztuczna inteligencja tworzy dla mnie treść na stronę. Jak widzisz, ten opis jest trochę biedny, chyba troszkę lepiej byłoby, gdybym użyła zwykłego czata G P T, ale być może tutaj forma prompta jest do poprawienia. No dobrze, lecimy sobie dalej. Oferta, powiedzmy, że jest tutaj już gotowa. Dalej mamy taką galerię. Ona mi jest niepotrzebna, więc klikam sobie na całą tą zakładkę Photos i Delete ją usuwam. I ostatnia jest nasza historia. Ja bym tutaj zamiast tego dała na przykład jak pracuję. Tutaj dodaję oczywiście swój tekst i zmieniam sobie jeszcze zdjęcie. O, i wybiorę sobie na przykład takie zdjęcie. To zdjęcie automatycznie się przyciemni, jest tu zastosowana nakładka, dzięki której to zdjęcie się automatycznie przyciemni. I teraz jak kliknę sobie ikonę oczka, mogę zobaczyć, jak ta strona wygląda już poprawiona przeze mnie. Zauważ, że nie musisz tutaj się bawić w zmianę menu, nie musisz tutaj się bawić w zmianę kontaktu na dole, wszystko jest już wstępnie przygotowane. Twoim zadaniem jest tylko wybrać zdjęcia, podmienić, podmienić treść, edytować treść i wszystko masz gotowe. Tutaj jest też miejsce na logo, oczywiście logo również sobie wstawię, ale logo już wybrałam sobie wcześniej, przygotowałam sobie wcześniej na komputerze. Także wybieram sobie logo i tutaj mam wersję dopasuj może być. Jeszcze to logo sobie powiększę. I tutaj na podglądzie już to moje logo też jest widoczne. Także w ten sam sposób przechodzę sobie między podstronami, czyli na przykład cennik, i edytuję sobie wszystko to, co potrzebuję. Klikam w tekst, klikam w cenę i sobie to już edytuję. Tak samo tutaj są zdjęcia, mogę sobie kliknąć, zmień obraz i wybrać sobie na przykład z banku zdjęć albo z banku ikon jakąś ikonę, która będzie do tego pasowała. Wybrałam sobie taką ikonę, mogę tutaj jeszcze na przykład dobrać do niej kolor. Tak wygląda mój cennik po zmianie wszystkich zdjęć na ikony. Przechodzę na kolejne podstrony i wszystko sobie dalej poprawiam. Wrócę teraz jeszcze na stronę główną i to, co należałoby poprawić, to przyciski kontaktowe. Upewnić się, że one faktycznie prowadzą do kontaktu. Klikam na przycisk akcja po kliknięciu link, przejdź do podstrony kontakt, super, o mnie. I tutaj również wolałabym, żeby był albo numer telefonu, albo przejście do kontaktu, więc wpiszę sobie kontakt i tutaj również dam w akcję po kliknięciu link, przejdź do podstrony i wybiorę podstronę kontakt. Dzięki temu wszystkie te przyciski będą faktycznie do kontaktu kierowały, co jest bardzo ważne, żeby tutaj klient się nie zgubił. Na przycisku mamy stan normalny i po najechaniu i również w tym stanie po najechaniu zmieniamy napis na kontakt. I przechodzimy do podstrony kontakt. Oczywiście możemy tutaj też zrobić link do podstrony oferta, nie musi to być link do podstrony kontakt, ale ja sobie akurat wymyśliłam, że to będzie link do podstrony kontakt. I w ten sposób również sprawdzamy i zmieniamy wszystkie przyciski. Jak już całą stronę mamy wyedytowaną, to jeszcze możemy przejść przez wszystkie wersje responsywne i upewnić się, że wszystko tutaj działa, bo wiadomo, to było robione przez automat. I na przykład tutaj widzę, że już na zdjęciu jest ucięta twarz, więc również tą twarz sobie wykadruję, żeby była widoczna po prostu cała twarz. I w ten sposób sobie przechodzimy na wszystkich podstronach i możemy sobie edytować stronę. Tutaj również co bym poprawiła, na pewno bym delikatnie powiększyła przestrzenie między tymi nagłówkami, więc to sobie po prostu robię i bez problemu mogę sobie te elementy usuwać, dodawać, przesuwać. Jest to w WebWave bardzo proste, bo to jest edytor drag and drop, czyli przeciągnij i upuść. To jest bardzo wygodne w użyciu. Pokażę Ci jeszcze, jak edytować bloga na tej podstronie. Przechodzimy do zakładki blog i tutaj tak naprawdę jak przejdziemy na samym środku na podstronę blog, to mamy podgląd, jak ten blog wygląda. Jak sobie klikniemy podgląd, możemy wejść właśnie w ten wybrany artykuł. Te artykuły jakby są tworzone według pewnego schematu. Jeśli chcemy dodać nowy artykuł, klikamy blog nowy artykuł, wybieramy sobie blog, dodaj artykuł i widzisz, od razu mamy ten schemat już przygotowany. Także klikamy sobie tytuł artykułu, Wolna wola na przykład. <laughs> Tutaj mamy zdjęcie tego artykułu, więc zmień obraz, możemy sobie dowolne zdjęcie tutaj wybrać. I dalej mamy już treść naszego artykułu i tutaj dowolną treść możemy sobie wkleić. Ja po prostu skopiuję jakiś obojętnie jaki tekst i sobie go tutaj wklejamy. Wklejając pamiętamy, żeby usuwać formatowanie, żeby czcionka nam się dopasowała do reszty podstrony. Możemy tutaj robić entery, możemy sobie ten tekst dzielić na mniejsze fragmenty. W treści nawet możemy dodawać zdjęcia lub filmy. Mamy tutaj taki przycisk, dzięki któremu możemy po prostu w treści dodawać zdjęcia lub filmy. One się nam automatycznie tutaj załadują. Klikając dwukrotnie możemy również wybrać nawet ich wielkość, czyli na przykład jeżeli chcę, żeby szerokość tego zdjęcia była osiemdziesiąt procent, wybieram sobie i już mam na osiemdziesiąt procent. Także taki artykuł dodaje się praktycznie automatycznie. W tym momencie po opublikowaniu ten artykuł znajdzie się właśnie na podstronie blog. O, już go tutaj widać. Także po opublikowaniu on będzie widoczny na stronie, tak jak go sobie tutaj dodaliśmy. I te artykuły mają również tą zaletę, że to wszystko jest już wstępnie dopasowane do wersji responsywnych. Ty tylko dodajesz treść i nie martwisz się niczym więcej. W zakładce artykuły tutaj rozwijanej pod podstronami możesz też w te artykuły sobie wejść, je edytować, usuwać, co tylko sobie chcesz. Również w zakładce blog masz dostęp do całej listy artykułów, gdzie możesz je również edytować, podglądać.
duplikować czy usuwać. Kiedy Twoja strona jest już gotowa, klikasz sobie publikuj i ta strona będzie już widoczna publicznie, ale nie będzie widoczna na Twojej indywidualnej domenie, tylko będzie widoczna na domenie kreatora WebWave. Strona została opublikowana i tutaj właśnie możesz zobaczyć adres, pod którym ta strona będzie się wyświetlać. Po kliknięciu na ten adres, on się pojawia tutaj w pasku przeglądania, Twoja strona się wyświetla i dokładnie w taki sam sposób będzie się wyświetlać, jak już opublikujesz ją na własnej domenie. Teraz zostało tylko podłączyć własny adres strony i opłacić hosting. Już pokazuję Ci, jak to zrobić. Klikasz w ikonę WebWave, przechodzisz, wychodzisz do panelu Webmastera. Aby opublikować stronę pod własnym adresem, klikamy Włączam plan premium. Właśnie na ten plan premium otrzymujesz pięćdziesiąt procent rabatu, ale bardzo ważne jest, żeby wybrać plan na cały rok, bo dzięki temu masz właśnie te pięćdziesiąt procent rabatu, ale też otrzymujesz darmową domenę. Klikasz Wybieram. Masz tu również możliwość opłaty miesięcznej, jeden miesiąc pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale na cały rok wychodzi dwieście siedemdziesiąt złotych z rabatem. Przechodzę dalej i tutaj wybieram swoje imię i nazwisko oraz wybieram swoje dane. Po wybraniu danych przechodzę dalej i przekierowuje mnie już do płatności. Klikam kupuję i płacę. Ja wybiorę sobie blika. Po opłaceniu strony klikam sobie wróć do sklepu i moja strona została już opłacona. Teraz mogę zarejestrować nową darmową domenę i sprawdzić jej dostępność. Ja wybrałam sobie adres psychoterapia harmonia kropka p l, klikam sprawdź dostępność. Ta domena jest wolna, więc klikam zarejestruj domenę. Muszę podać swój PESEL. Rejestracja przebiegła pomyślnie i teraz klikam sobie zamknij. Strona ma już pakiet premium. Klikam ustaw własny adres i tutaj wybieram sobie ten adres jako moją domenę główną. Twoja strona jest już gotowa, jest już podłączona, ma swój własny adres. Teraz czekamy jeszcze, aż aktywuje się certyfikat S S L. Jeśli teraz otworzysz swoją stronę w przeglądarce, będzie się ona wyświetlać jako niezabezpieczona, ponieważ nie ma certyfikatu S S L, więc będzie się wyświetlać jako niebezpieczna. Ale WebWave w ciągu kilku godzin aktywuje ten certyfikat S S L. Wtedy w ustawieniach adresu wszystko będzie się tutaj wyświetlać na zielono i Twoja strona będzie wyświetlać się poprawnie na właściwym adresie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że uda Ci się stworzyć swoją własną stronę, a jeśli będziesz potrzebować pomocy, zapraszam do kontaktu.